Od miesięcy znęcał się nad kobietą w ciąży. Drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku policjanci Komendy Powiatowej Policji w Kamiennej Górze zostali powiadomieni o znęcaniu się przez dwudziestoośmiolatka nad swoją ciężarną kobietą. Mundurowi wszczęli procedurę niebieskiej karty, a jednocześnie rozpoczęli zbieranie materiałów, które pozwoliłyby na zatrzymanie mężczyzny. Dzięki odwadze pokrzywdzonej, która postanowiła przerwać milczenie, na jaw wyszły szczegóły okrucieństwa. Z ustaleń policjantów wynikało, że dwudziestoośmiolatek już od wielu miesięcy, kiedy znajdował się w stanie nietrzeźwości, wszczynał awantury, szarpiąc, uderzając, przypalając kobietę papierosami oraz grożąc pozbawieniem życia. Dodatkowo pierwszego kwietnia dokonał kradzieży telefonu kobiety, wcześniej ją popychając i szarpiąc. Kolejnego dnia została siłą zmuszona do przejścia do mieszkania, gdzie mężczyzna miał ją dusić, uderzać pięściami po głowie i wyrywać włosy, co skutkowało obrażeniami ciała u kobiety, która znajduje się w ciąży. Był to moment, w którym pokrzywdzona postanowiła przerwać swoją gehennę i zgłosiła się do policjantów Komendy Powiatowej Policji w Kamiennej Górze, aby pomogli jej w tej sytuacji. Kamiennogórscy policjanci wytypowali, gdzie mężczyzna może się znajdować i dokonali jego zatrzymania. Dwudziestoośmiolatek trafił do pomieszczenia dla osób zatrzymanych, a następnie usłyszał zarzuty związane ze znęcaniem się ze szczególnym okrucieństwem nad pokrzywdzoną, zmuszaniem do określonego zachowania się, uszkodzeniem ciała, a także rozbojem. Kara, która grozi mężczyźnie, to nawet piętnaście lat pozbawienia wolności. czwartego kwietnia, po zapoznaniu się z materiałem dowodowym zebranym przez policjantów, Sąd Rejonowy w Kamiennej Górze przychylił się do wniosku i zastosował wobec mężczyzny środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy.